Jak Spider-Man może chodzić po ścianach w ubraniu, na przykład butach i rękawiczkach? Krótka odpowiedź, jeżeli chodzi o buty, to w zasadzie w ogóle nie może, ale po kolei. Disclaimer! Będę mówił głównie o tej podstawowej, wyjściowej wersji Spidermana, jaką jest Peter Parker. Istnieją Spidermani, których moce łażenia po ścianach są zupełnie inne, ale o nich sobie tylko wspomnimy. Co wiemy z materiału źródłowego? Po pierwsze, Spider-Man strzela siecią, ale jej nie produkuje, jest to wynik jego geniuszu. Po drugie, Spider-Man potrafi przylgnąć do ściany, ale nie tylko ręką czy nogą, ale również swoimi plecami albo dowolną częścią ciała. Ma pajęczy zmysł, no i proporcjonalną siłę pająka. Pierwotny strój Spidermana, który zaprojektował Jack Kirby, został przez Stana Lee odrzucony, ponieważ był uznawany za zbyt masywny i heroiczny. Jest taka szansa, że ta historia w ustach Stana Lee powstała długo później, natomiast sam strój w pierwszej swojej ikonicznej wersji jest bardzo cienkim materiałem oplatającym całe ciało Spidermana. Na tyle cienkim, że jeżeli chodzi o stopy, to w zasadzie to coś, co ma na stopach, jest bardziej skarpetką niż butem, przynajmniej w pierwotnej wersji komiksowej. Do tego stopnia, że można to zdjąć, zwinąć i wsadzić do kieszeni. W sensie nie ma podeszwy. Stąd też mamy w komiksach takie momenty, w których Spider-Man musi działać po cywilu albo nie ma stroju i musi się gdzieś przemieścić i wtedy musi niestety ściągnąć buty, bo są zbyt grube i nic by z tego nie wyszło. Spider-Manowe filmy podchodzą do tematu zgoła odmiennie, bo tam możecie uświadczyć Spidermana w obuwiu. W sensie elementem jego stroju jest coś, co niewątpliwie posiada podeszwę. Do tego w pierwszym Spider-Manie Sama Raimiego macie to zbliżenie na opuszki palców i widać tam takie włosko, haczyki, coś tam, coś tam, które najwyraźniej mają związek z umiejętnością chodzenia po ścianach. Ciekawe, czy w takim razie pokrywają całe jego ciało. Z trzeciej strony, jak sięgniecie do Marvelowego oficjalnego handbooka, to macie tam wyłożone podstawy mocy Spidermana, jeżeli chodzi o łażenie po ścianach. No i tam pada takie stwierdzenie, że posiada on umiejętność wpływania na siły międzycząsteczkowe tak, aby wywołać efekt przyciągania. Siły Van der Waalsa czy coś takiego. Z tym, że ten wpływ w przypadku Spidermana nie dotyczyłby wyłącznie przedmiotów czy powierzchni, których bezpośrednio on dotknie, ale miałby charakter mikroaury. Czyli jak jego ciało pokrywa coś dostatecznie cienkiego, no to działa mimo to. I to jest ten element fikcji, który lubię, czyli zakorzenienie jej w jakimś elemencie świata rzeczywistego. No bo faktycznie istnieją zwierzaczki, jak na przykład gekony, które wykorzystują dokładnie tą siłę. Mianowicie w ten sposób, że mają na łapach coś takiego, co nazywa się chyba lamele. Do niedawna myślałem, że lamele to tylko takie dekoracyjne, stalowe albo drewniane elementy, ale okazuje się, że nie. No i te lamele mają na końcu takie mikrowłókna, które wpływają na przepływ elektronów między cząstkami podłoża oraz cząstkami w nich samych. Wiecie, jak macie cząsteczkę i elektrony sobie swobodnie latają i nagle zgromadzą się z jednej strony i znajdziecie drugą cząsteczkę, w której elektrony też ułożyły się z jakiejś jednej strony, to w zależności od tego, jak odwrócicie jedną i drugą cząsteczkę, to one się będą albo odpychać, albo przyciągać. No więc teoretycznie coś jest na rzeczy. Wracając jeszcze do Marvelowego handbooka, mamy tam informację taką, że ta umiejętność wpływania na przepływy sił międzycząsteczkowych miałaby być skumulowana w jego dłoniach i stopach oraz powodować, że na jednym opuszku palca może unieść do kilku ton.
Problem w tym, że nawet gdybyśmy bardzo mocno się starali, to siły Van der Waalsa, no to nie jest taka skala. Dodatkowo im większy jest obiekt, który chcielibyśmy na nich utrzymać, tym wszystko staje się coraz bardziej niemożliwe. Możemy to teoretycznie zrekompensować powierzchnią tego obiektu, który ma przylegać do jakiejś powierzchni, no ale o ile w przypadku masy gekona wystarczy, żeby przylegało 4 czy 5% jego powierzchni, to w przypadku czegoś wielkości człowieka musiałaby to być powierzchnia co najmniej 40 do 80% tego człowieka. No i tym sposobem docieramy do miejsca, w których musimy sobie powiedzieć, no istnieje jakieś nasze zawieszenie niewiary dla mocy Spidermana i najwyraźniej elementem jego superbohaterstwa jest to, że albo on może amplifikować jednocześnie te siły, albo wprost przez superbohaterstwo może olewać fizykę świata rzeczywistego. No ale właśnie, jak traficie na takiego Spidermana z roku 2099, czyli Miguela O'Hare, no to on nie ma w ogóle umiejętności przywierania do jakiejś powierzchni, ponieważ jego pajęcze umiejętności są wynikiem eksperymentów w przyszłości i próbą odtworzenia mocy Spidermana, nie pochodzą od właściwego ugryzienia pająka. Natomiast posiada umiejętność przyczepiania się do różnych rzeczy w troszkę bardziej inwazyjny, mechaniczny sposób. W jego bowiem przypadku na palcach znajdują się haki, takie całkiem spore. Więc wiecie, jak spadacie i on was łapie, to waszym ostatnim problemem jest uderzenie o ziemię, a głównym niewykrwawienie się od tego uścisku. Jakbyście chcieli dowiedzieć się więcej o tym konkretnym Spider-Manie, to on od czasu do czasu wraca sobie do teraźniejszości i zbija pionę z normalnym Peterem Parkerem. Jak chociażby w ostatnim tomie Spidermana od Nicka Spencera. Cała ta seria jest świetna, polecam.